Witajcie znowu. <laughs> To co będziemy robić? No przywitaj się, no. Przywitaj się. Długa przerwa. Elo. No nie lecą, no. What's up? Dobra. Siema, jestem wyżej. Get out. <laughs> No jaki dojazd, jaki dojazd. Ej, yo, chill, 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 man, chill, man, chill, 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 chill. No nie mogę, nic nie widzę. Ej, ej, yo, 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 chill, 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 man, chill, chill. Czy oni mnie słyszą? Dlaczego ja mam budki z tym spacerem po lodzie? Ktoś ma jakieś budki, ale bez... A co tu jest? Ha, ha, ha. Nic. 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 A, muszę znaczyć jednak budki jakieś. Co?
Trójząb. Jakiś diamentowy. Czemu tu mały zombiak chciał mnie zabić i tymczasem on? Come here, come here, I wanna kill you. No tu też mam, no. Mati. Mati, masz jakieś fajne budki bez spaceru po lodzie? Mati, dasz mi jakieś budki, które nie są po lodzie. Please. Aha. Ale i tak moja zbroja jest cała na wyczerpaniu, tak bym powiedział. Mhm. O, ktoś tam mi napisał siema, a to mój tata. Gdzie? No trochę naprawiona. Ała. Co? Dobra, dobra. Dlaczego mi dajesz spacer po lodzie? Czy nie trafić do wody? I Mati pierwszy leci. <laughs> Elo. A myślałem, że ty zrobiłeś fake. Gdzie moja eletra? Aha. O, siema, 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 siema. Pierwsza, nie, druga, albo nie wiem już kto. <laughs> Świnka Halinka.
Boing, boing, boing. A czemu tu jest szyba zniszczona? Okej, nie mam pytań. Co? Gdzie moja elytra? Nie mam. Muszę iść do naszego fajnego pokoju, ale... Wiesz jakiego? A miał być tajny. Genius. Dlaczego tutaj jest ten mój obraz zniszczony? No. Jest! Elytra. Aha. Co? O. Kurczę, no. Ej, a ktoś może mieć ten... Nie, dobra, bo myślałem, że czy ktoś z was ma jakiś hardcore mode. Ale chyba nie. No to normalnie, że nie, po prostu masz, jak zginiesz, to już nie odrodzisz się. Siema. Mam elytrę. Whee! Nara. <laughs> O nie, fantomy. Co? Ale do czego? Okej, do pand. A gdzie jesteś? No ale gdzie dokładnie?
Ui. Kiedy Fortnite? Nie wiem, kiedy Fortnite. Może jutro. <laughs> Aha. Kurde. No, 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 nagrywam. Wow! <laughs> Ale nie umiem wyskoczyć z elytrą. O! Czemu jutro? Bo nie będę mógł grać. A na razie nie chce mi się grać w Fortnite'a, jutro zagram. No już, muszę po ciebie lecieć. No siema, siema, o. Chodź. Aha. <laughs> A ja nie mam tego, ja nie mam pereł. Zostawiłem sobie w domku. A ty weź. Kurde no. Patrzcie, ja, o, zrobiłem, zrobiłem. Kurde. Kurde. Już nigdy mi nie dawaj z tym enchantem. Zrobiłem, zrobiłem. O. O. <laughs> Fantom, fantom. No co ci tak trudno? <laughs> Ja perełkę sobie zużyję. Chodź na Wawiwana, chodź na Wawiwana, kądziu. Jeśli nie spróbujesz, nigdy nie zobaczysz. A gdzie? Ale to jest serwer inny? Aha. No dobra. No dobra, to wychodzimy. Aha, wyszłaś, to nas wszystkich wywaliło. <laughs> Trudno. No. A ja nie wiem, czy słychać moich kolegów? Jeden widzu? Proszę, napisz. Słychać ich? Proszę, żeby słychać. Czy tylko mnie?
Nie, trudno, trudno. Kurde, to jest dziwne, jak się mówi do siebie niby. Zaraz, bo mnie jeszcze wczytuję. Dobra, trudno, że mnie tylko mnie słychać. Trudno, trudno. No właśnie, wiem. I teraz już słyszą, że mnie... LOL. J, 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 9, L. Chyba chciałeś napisać LOL. <laughs> Albo nie? No kiedy mi to wczyta, no? O, w końcu. Jestem sławny. Dobra. Proszę, wyślij mi zapro. A zaprosisz mnie? W końcu. Imię na chwilę. Dobra, jestem. Dołączamy. <laughs> No, nie ma streamka. Chwilowo musiałem dołączyć. Już 4 osoby oglądają. Kurde, sławny jestem. <laughs> Tak. Tak. Widziałem. <laughs> Dzień <laughs> 2137 czekania na Fortnite'a. A to jeszcze nie przygotowałeś mapę? Nie mów mi, że... I ty nie ma. Mhm. Dobra. Ale czekaj, bo jeszcze mnie lokalizuje. Twitch? Ja... Zapomniałeś. O. A, pamiętam tą mapę, budowaliśmy ją. Ej, no to dawaj.
A kogo jest które moje? Na. Aha. Ej, a mi no nie, nic nie dało. A bo jak próbowałem. Dobra, wezmę się to tak. Super, Mati, super. Aha, takie randomowe rzeczy. Co? Ej, ej. O. O. Myślałem, że to randomowe rzeczy dałeś do tych skrzyń. Po co? Powiedz mi jedną rzecz. Po co tutaj jest jajka spawnowania zombie? <laughs> Takie pytanko. Nie chcę tego używać. Nie chcę. Nie umiem ustawiać jak dobrze mam to ustawić. No dobra, nie będę gadał głupstw. Tego nie chcę. Przecież ja sam to z tobą budowałem, po co masz mnie uprowadzać? A będzie kiedyś Fortnite Top Model? No będzie Top Model. <laughs> Nie bijcie się jeszcze! Aha. O. Aha, no dobra, no to ja idziemy do różnych kąt może. Kąt. Start. <laughs> Aha. Masz. <laughs> A można to tak... Nie, czemu nie można dawać różnych rzeczy od razu? O kurde, użyłem! Użyłem tego, ale scam. Mogę wyleźć? Żeby spał. <laughs> Sam poszły na ciebie. Hi! <laughs> Hihi. Kurde, trochę szkoda, że nie wraca.
I bo se użyłem, lol. No właśnie, bo se użyłem. Alo. Mamy stać, mamy stać. Gerarahir. Aha, bo ja mogę sobie ustawić. Lol. Idę po ciebie. O, chodź tu. O kurde, straciłem to. Aha. O, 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 o. <laughs> O. O, co jest? Co jest? O. Kurde. O. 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 Ała. Ale nie tak już straciłeś. Ha. <laughs> Ja umiem strzelać, kolego. No widzę bardzo. <laughs> Ej, odcinek Gerara Hirman. Gerara Hir... Ała. Masz zgniłe mięso. O. A nie, bo nas wywali. No to chodź tu. Aha. Nie, nie, nie. Uff. Chodź tu. Atakujmy go. Jest. Nara. I nas wywali. To co robimy? Dzięki. Co tu się stanęło? Trzymaj się. A, 3. Maj. <laughs> Miłego grania. Dzięki, dzięki. No dobra, no to co robimy? Fortnite. A chcesz zagrać Fortnite'a, czy będziesz rage'ował?
No to nie gramy. A ty masz? No dobra, no to zaraz włącz. Zaraz będziemy grać coś innego. Battlefront, Battlefront, dobra. To wchodzę.